Dobry kochani, mam na imię Tomasz Partes i słyszę, ludzie podchodzą, słyszę tutaj, że podchodzą i mówią: idź do kościoła, idź do kościoła. No to przecież jestem. Oto ja, oto Kościół. Jestem w kościele. To ignorantem trzeba być, żeby mówić idź do kościoła, skoro w nim jestem, albo ślepym. Oto jestem. I każdy z was może stać się dzisiaj kościołem, bo do kościoła się nie chodzi, tylko się nim jest. Przez wiarę w to, co Jezus Chrystus zrobił dla nas wszystkich 2000 lat temu. Jestem żywym przykładem, że jako dziecko możesz narodzić się na nowo. Ja, gdy miałem 15 lat, czyli ponad 3 lata temu, oddałem swoje życie Jezusowi Chrystusowi. I co się zmieniło? To On, Jezus, wyrwał mnie ze śmierci do życia. Miałem depresję, miałem myśli samobójcze, było dla mnie bez różnicy, czy pójdę kolejny dzień do szkoły, czy położę się pod pociąg. On przyszedł do mojego życia i zmienił je. A tak naprawdę w ogóle dał mi nowe. Dał mi nowe. Bo to jest żywy Bóg. Żywy Bóg. To jest Bóg życia. On chce życia. Chce, żebyś żył. Ale jeśli ty nadal w swoim życiu decydujesz o tym, aby iść za śmiercią, to masz śmierć. Idziesz za śmiercią i masz owoc śmierci w swoim życiu. Masz choroby, masz niepowodzenie jakiekolwiek. To ty dzisiaj decydujesz, gdzie jesteś, co robisz, komu wierzysz, za kim idziesz, a za kim nie idziesz i kogo nie słuchasz. Jezus umarł za nas wszystkich. Ja nie jestem lepszy, że dzisiaj wierzę w Boga. Tym się różnię, że jestem pewny zbawienia. I nie dlatego, że byłem dobry, tylko dlatego, że wziąłem to za darmo. Tak jak każdy z was może dzisiaj to wziąć za darmo. Czy jesteś dzieckiem, czy nie jesteś dzieckiem, masz 15, 50, 120 lat. Ty dzisiaj potrzebujesz się pojednać z Bogiem, bo jeśli się nie pojednasz, to umrzesz. Ja nie umieram. I możesz nie umierać również. Możesz mieć życie wieczne. Po to Jezus przyszedł, aby dać życie wieczne dla tych, którzy w Niego wierzą. I to życie wieczne w obfitości, a nie życie wieczne w biedzie. Że teraz wierzę w Jezusa, ubiorę się jak najgorszy w ogóle menel i tak będę chodził i mówił, że Jezus jest dobry. Jezus jest dobry i chce dla ciebie jak najlepiej. Ty potrzebujesz do Niego przyjść.
Jak do Boga. Nie jak do jakiegoś mniejszego krasnoludka. No siema Boże, jestem figofago taki. Może taki w życiu jesteś figofago. Zadajesz takie żarto pytania. Czy mówiłeś swojej mamie, że jesteś gejem? Możesz zadawać sobie takie pytania albo innym i udawać, że jesteś taki fifarafa. Ale przyjdzie śmierć i już nie będziesz taki fifarafa. I już nie będziesz taki kozak. Gdy się spotkasz śmiercią, to nie przyjdziesz tutaj i nie powiesz do nas, idź do kościoła. I już nie powiesz, wyłącz to. Bo znasz to, znasz ten zapach. Znasz to. Życzę wam szybkiej pokuty, abyście szybko naradzali się na nowo, bo nie wiesz, czy jutro w ogóle otworzysz oczy. Nie wiesz. Nie wiesz. Może myślisz, że jesteś taki kozak i będziesz się zdrowo odżywiał, to na pewno nie zachorujesz, będziesz żył o wiele więcej na tej ziemi. Pomyśl sobie, jak jesteś taki kozak, to zawsze coś może się stać. Rower może w ciebie wjechać i zginiesz. Hulajnoga może w ciebie wjechać. I jak uważasz, że tak sobie możesz zrobić w życiu, że przedłużysz o sekundę swoje życie, to zamknij się w pomieszczeniu i ja ci coś powiem. Nawet jak będziesz siedział w pomieszczeniu, w którym nie ma niczego, w ziemiance, skulony, to jak ci się odklei blaszka miażdżycowa, to ci kurczę zatka żyłę i umrzesz. I tyle po tobie. Nie przedłużyłeś ani o sekundę swojego życia tutaj na tej ziemi. Ale dzisiaj możesz być pewny zbawienia. Możesz się w ogóle nie przejmować tym, czy będzie wojna, tym, czy będzie jakiś inny najazd, będzie COVID, może coś innego. Może sąsiad zwariuje spod dwójki. Możesz się nie przejmować. Możesz żyć na luzie. Ja dzisiaj żyję na luzie. Kiedyś się przejmowałem, ja pamiętam. Jeszcze nie byliśmy nawróceni. Ja wraz z tatą, Adam Partes tutaj stoi. Jak przyszedł COVID, jeszcze de facto go nie było, można powiedzieć tutaj, u nas w Białymstoku, to robiliśmy zapasy. Zapasy żywnościowe, bo nie wiadomo co będzie. To pamiętam, chipsy, jakieś kurcze te napoje, wszystko w walizki popakowane, pięknie, ładnie. Mięso to cały zamrażalnik był mięsa, bo tak mają ludzie, którzy żyją tym światem. Żyją życiem doczesnym, tym, co tutaj się dzieje. Muszę się bać, muszę się trząść, muszę zarobić kasę na swoje życie, bo mi nie starczy, bo umrę.
I możesz tak żyć. Ale ja ci mówię o czymś innym. Ja ci mówię o Królestwie Bożym. Że możesz żyć na tej ziemi i się nie przejmować. Nie przejmować się. W marcu 2021 roku narodziłem się na nowo. Przyszedłem do Jezusa. Z prostoty serca zawołałem do Niego, aby przyszedł do mojego życia. Aby dał mi nowe życie. I zrobiłem to w parku. Nie w jakimś budynku religijnym, nie między obrazami, nie między posągami, ale w parku pojednałem się z Bogiem. I od tamtego momentu ja już nie mam lęków takich. I umrę. Umrę. Umrę, to jeszcze lepiej. Szybciej z Bogiem. Halleluja. Jedno ale, jakie mam w życiu, to jest alleluja. Bo się nie boję śmierci. Nie boję się. Nie boję się. Cokolwiek by się stało w moim życiu, ja się tego nie boję. Czy dzisiaj jest Polska, jutro Polski nie będzie, ja się nie boję. I ty też tak możesz mieć. Możesz się nie bać śmierci. Możesz być pewny zbawienia. Możesz być pewny tego, za co Jezus Chrystus zapłacił. Zapłacił za całe twoje życie, abyś miał się dobrze, abyś miał się doskonale. Za to Jezus zapłacił. I my nie potrzebujemy teraz chodzić do kościoła, do budynków i oddawać czci posągom, jakimś obrazom, żeby coś wybłagać u tego Boga, nie wiem, wyskrobać coś z tego obrazu, jakieś uzdrowienie, jakieś pielgrzymki, jakieś kurcze kolanowanie do Częstochowy. Nie potrzebujemy robić takich rzeczy. Jezus zapłacił za to, abyśmy się mieli dobrze tutaj na tej ziemi. Abyśmy byli zdrowi, abyśmy przede wszystkim byli zbawieni. Bo zobacz, jeśli odpada od ciebie ten największy lęk, lęk o twoje życie, to czym ty się przejmujesz? Wtedy nie ma rzeczy niemożliwych. Możesz lecieć do przodu, możesz się nie bać. I ludzie do mnie często mówią, jak tak możesz? Dlaczego ty jesteś taki pewny? Oburzają się na to, że jestem pewny zbawienia. No ja po prostu uwierzyłem Jezusowi. Gotują się w nich demony. Demony. Jeśli w tobie się gotuje, jak ja mówię o tym, że jestem zbawiony, to masz demony. W sobie masz demony, w swoim życiu masz demony i potrzebujesz zostać uwolniony od tego teraz.
Jeśli chcesz, to położę na ciebie moją rękę i zostaniesz uzdrowiony i uwolniony z Afriko, ponieważ Jezus Chrystus już za to zapłacił. I taka wolność jest dostępna dla każdego, który w to wierzy. Nie dla każdego, który chodzi do budynków, który się stara być dobrym człowiekiem, który wpłaca na różne zbiórki. Nie dla takich ludzi, ale tylko dla tych, którzy wierzą. Tylko dla tych, którzy wierzą w to, co Jezus zrobił na krzyżu, jest zbawienie. Bo jak mówi list do Efezjan, zbawienie jest z łaski Boga przez wiarę, nie z twoich uczynków, żebyś się nie chlubił. Bo zobacz, jeśli zbawienie by było z uczynków, to o ile więcej dobrych uczynków jest w stanie zrobić miliarder, który jest w pełni funkcjonalny, od człowieka, który jest biedny i jeździ na wózku inwalidzkim. Zbawienie nie jest z uczynków. Zbawienie nie jest z uczynków. Nie jest przez chodzenie do budynków. Nie jest przez bycie dobrym ani bycie złym. Być może zamordowałeś kilka osób. Bez względu, czy zrobiłeś to w ciele, czy tylko pomyślałeś. Bo Bóg sprowadził wszystko do poziomu serca. Jeśli pomyślałeś o tym, aby jakaś osoba zginęła, na przykład, żeby tego Putina to trzepnął jakiś piorun, jeśli tak pomyślałeś, to jesteś winny zabójstwa. Ale Ewangelia, czyli dobra nowina dla każdego z nas jest taka, że bez względu na to, jak splugawione życie prowadzimy, bez względu na to, ile grzechów popełniliśmy w swoim życiu, dzisiaj jest dzień, w którym możesz się pojednać z Bogiem. I najpiękniejsze w to, w pojednaniu z Bogiem, prawdziwym pojednaniu. Ja nie mówię, żeby brać Eucharystię. Zjadłeś Eucharystię, przeszła tak, Jezus z ciebie wyleciał dolnym otworem. To nie jest przyjęcie Boga. Przyjęcie Boga to jest pojednanie się w duchu z Jezusem Chrystusem. To przyjście sercem, nie buzią, nie gardłem. Sercem, sercem, prostotą serca. Jezus, ja potrzebuję Ciebie. Zapraszam Ciebie do mojego życia. Tego pojednania z Bogiem nikt wam nie zabierze. Nawet wy sami nie możecie go anulować. Nie możecie go stracić. To nie jest jakaś przypinka, że aniołek wam przypnie zbawiony do klaty. To jest od środka. To jest w duchu. W duchu jednasz się z Bogiem i nikt tego rozdzielić nie może.
I to jest najpiękniejsze, i to jest Ewangelia, i to jest dobra nowina, że możesz być jedno z Bogiem. Jedno z Bogiem, nieoddzielnie, ty i Bóg. Ramię w ramię. Nie. Jedno. Jedno z Bogiem. Ja dzisiaj jestem jedno z Bogiem. Jestem synem Boga Najwyższego. I nie dlatego, że jestem dobry, ale dlatego, że uwierzyłem. I tylko uwierzyłem. Proste. Jeśli ktokolwiek z was chce się pojednać z Bogiem, zapraszam ciebie tutaj. Przyjdź i poprowadzę cię w tym. Bo to jest proste dla każdego człowieka. Ewangelia jest prosta, dobra nowina jest prosta, dlatego żeby każdy człowiek mógł ją przyjąć. Wykształcony i niewykształcony, dziecko i starzec. Każdy może przyjąć dobrą nowinę. Uzdrawiamy chorych i wypędzamy demony. Od ponad 2,5 roku tutaj na rynku Kościuszki. Od ponad 2000 lat na całym świecie, ponieważ Jezus powiedział, że każdy, kto we mnie wierzy, będzie robił rzeczy takie jak ja, a nawet większe. Skoro Jezus Chrystus uzdrawiał, to my to robimy dzisiaj. I będziemy to robić do wtedy, aż Jezus Chrystus przyjdzie na tą ziemię. I będziemy głosić tutaj, w Białymstoku, Ewangelię, aż do wtedy, gdy przyjdzie Jezus na tą ziemię. Czy komuś to się podoba, czy nie. Nazywamy się Kościół Dzień Zbawienia. Za 2 tygodnie spotykamy się w klubie Meteoryt o godzinie 10 na Dobrej 12. Przyjdź, zobacz, jak wygląda prawdziwe uwielbienie Boga. Uwielbienie Boga. Prawdziwa modlitwa. Prawdziwe życie z Bogiem. Ja nazywam się Tomasz Partes. Chcesz? Sprawdź mnie gdziekolwiek, na Facebooku, Instagramie, TikToku. Kto ja jestem? Skąd ja? Co ja? Czy jakiś odklejeniec, czy ktoś mi płaci? Czy o co tu w ogóle chodzi? Sprawdź mnie. Chcesz porozmawiać? Podejdź, porozmawiamy. Zbawienie jest za darmo, uzdrowienie jest za darmo, uwolnienie twoje jest za darmo. Tylko potrzebujesz zechcieć. Kochani, za tydzień tutaj również będzie ewangelizacja. Więcej informacji na naszym profilu Kościół Dzień Zbawienia. Zapraszamy. Do zobaczenia.